Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia, Arriva Twarde Pierniki Toruń. Zwycięstwo gospodarzy 83-79. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, trener Srdjan Subotić i kapitan drużyny Aaron Cel. Coach, in the beginning, the player.
Can we go with Aaron? Yes, please.
Ok, zaczniemy od Aarona Cela. Panie Aronie, 17 punktów na znakomitej 70% skuteczności, wiele wygranych indywidualnych pojedynków, ale to gospodarze ten mecz wygrali. Jak pan to ocenia z perspektywy boiska?
Dobry wieczór. Przede wszystkim chciałbym pogratulować drużyny z Gdyni, <clears throat> która dzisiaj pokazała dużo charakteru. Nie wstydzę się powiedzieć, aczkolwiek powinienem się wstydzić, powiedzieć, że wydaje mi się, że bardziej mi się dzisiaj chciało wygrać. Trochę więcej walczyli niż my, mimo że uważam, że walka była też niezła z naszej strony, ale jednak Gdynia do końca pokazała większy charakter. I no na pewno w pierwszej obronie, ogólnie wyrównany mecz, w pierwszej połowie dwie drużyny miały trochę problemów trafić do kosza, w drugiej się rozkręciliśmy. Braliśmy pod uwagę, że Andrzej Pluta się rozkręci, ale niestety otworzyliśmy też parę łatwych koszy dla Kacpra Gordona albo dla Grzesia Kamińskiego, więc to nam bardzo mocno uszkodziło dzisiaj w końcowym wyniku, więc jeszcze raz gratuluję drużyny z Gdyni, na pewno zasłużyli na to zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Coach, now the floor is yours.
Yeah, first of all, congratulations on the win of Arka. They deserved the win today. It was a tough game, like everybody expected, but in the end, they had something more. So they made some tough shots in the end that we expected they can do, especially from Pluta, but we gave them also some easy layups in the end, and I think that was deciding moment of the game.
Okay, trener rozpoczął od gratulacji pod adresem zespołu gospodarzy. Stwierdził, że zasłużyli na tę wygraną, że bardziej umożliwił jego zespół kilka łatwych rzutów Andrzejowi Plucie, ale potem także innym zawodnikom gdyńskiej drużyny. Szczególnie w końcówce miało to decydujące znaczenie. Is that all?
Yes.
Any questions? Ktoś ma pytania?
Thank you.
Thank you very much.
I druga część konferencji prasowej. Przypomnę raz jeszcze wynik meczu. Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia pokonuje Arrivę Twarde Pierniki Toruń 83-79. Trener gdyńskiej drużyny Wojciech Bychawski, zawodnik Przemysław Żołnierewicz. Gratulacje, panowie. No i panie trenerze, co pan powie po tym meczu? Pański wybuch radości po końcowej syrenie był spektakularny.
Dobry wieczór. Nie wiem, czy spektakularny. Ja koszykówkę traktuję jako swoje życie, jako swoją miłość. Ja się po prostu cieszę zwyczajnie. Tak samo cieszyłem się, jak wygrywałem mecze w trzeciej lidze i tak samo cieszę się, jak wygrywam mecze w Ekstraklasie, bo to po prostu jest dla mnie poza zdrowiem, poza moim synem największa moja radość. Więc myślę, że to jest odpowiedź na to pytanie. Co do samego meczu, myślę, że od samego początku widać było, jak ważny mecz to był dla nas. Byliśmy bardzo mocno spięci, zdenerwowani. Myślę, że ta nieskuteczność i te, powiedziałbym, przedszkolne straty zagrania na początku meczu w żaden sposób nie wpisują się w jakość i w zaangażowanie moich zawodników. To był po prostu stres i nerwy. Wiedzieliśmy, jak ważny to dla nas jest mecz i wszyscy chcieliśmy i dlatego tak się działo. <clears throat> Na szczęście w miarę trwania meczu Nerwy uspokoiliśmy i zaczęliśmy grać w koszykówkę. Przede wszystkim zaczęliśmy realizować założone cele od samego początku do samego końca. Realizowaliśmy to, co chcieliśmy realizować. Czasem wychodziło to lepiej, czasem wychodziło to gorzej. Natomiast realizowaliśmy to, co chcieliśmy. I obecny ze mną tutaj Przemek Żołnierewicz oddał 7 rzutów za 3 punkty i nie trafił żadnego. Gdyby ktoś mnie zapytał, kto miałby rzucać ostatni rzut za 3 punkty decydujący w tym meczu, po timeoutie rzucałby go Przemek. Mogę Państwu zagwarantować, że mówię prawdę. Na coś się umówiliśmy, coś zrobiliśmy i od początku do końca wierzyłem, że się to uda i tak się też stało. Puentując, myślę, nie wiem, czy będzie okazja, <clears throat> w razie gdyby nie było, to chciałbym bardzo serdecznie podziękować moim zawodnikom, bo naprawdę pokazali dzisiaj kawał serca i kawał zaangażowania, kawał wiary w to, że możemy wygrać mecz. Ale i osobom, które kierują tym projektem, wspierają ten projekt i wierzą w to, co robimy. Natomiast chciałbym ten mecz dedykować, to zwycięstwo dedykować tej garstce kibiców, którzy jeżdżą z nami na każdy mecz, którzy zdzierają gardło, kibicują, często palą swoje własne paliwo na te mecze i nawet jeżeli oni czasem nas krytykują, to mają do tego prawo i ta krytyka jest konstruktywna. Myślę, że ci ludzie, którym ten mecz dedykuję, wiedzą, że im dedykuję i chyba na tym zakończę. Tak będzie lepiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przemek, trener w pewnym sensie wywołał cię do tablicy, wspomniał o twoich nieudanych próbach rzutów za 3 punkty. Nie straciłeś wiary w zwycięstwo do końca?
Dobry wieczór Państwu. No, krótko podsumowując te rzuty wszystkie, biorę w ciemno taką skuteczność 4 na 16, nawet więcej, 4 na 20, jeśli to ma przynieść zwycięstwo drużynie. Jestem w pełni szczęśliwy, bo był to dla mnie bardzo ważny mecz, żeby go wygrać. Drużyna po 5 porażkach, teoretycznie stopem naszej tabeli, tak, z drużynami pucharowymi, bardzo dobrymi drużynami. Miała teraz okazję z teoretycznie słabszą drużyną spotkania u siebie, więc było to bardzo, bardzo, bardzo ważny mecz dla nas. Oczywiście <laughs> dużo nerwów, no, byłem bardzo nerwowy podczas tego meczu. I takie mecze się zdarzają i to jest zupełnie normalnie w sporcie i dodatkowo jeszcze bardziej mnie to cieszy, że wygraliśmy ten mecz. Chyba jestem bardziej zadowolony przy takiej skuteczności niż jakbym zagrał na wysokiej i byśmy wygrali, bo wiem, że poświęciłem dużo zdrowia, żeby koniec końców ten mecz był dla nas zwycięski i naprawdę ta radość po tym meczu była podwójna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To jest 38 i 38,5 minuty na boisku zawodnika w pełnym zaangażowaniu, bez odpuszczania i bez gry na 100% po jednej, po drugiej stronie boiska. Także jeszcze raz wielkie dzięki dla każdego, ale skoro jestem przy Przemku, to serdeczne wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Ja mam pytanie do Przemka. Myślę, że które nasuwa się już od kilku dni. Powiedz, czy to były ostatnie minuty w barwach Arki Gdynia w tym sezonie?
Ja pozwolę sobie odpowiedzieć przed Przemkiem. No zamierzam go jeszcze wpuszczać na boisko. Co prawda miał słabą skuteczność dzisiaj rzeczywiście, ale dostanie ode mnie jeszcze szansę, myślę, i będę chciał, żeby jeszcze spróbował pobiegać. Także jeśli ja mogę powiedzieć, a Przemek sam pewnie coś może dopowie do tego. Ja mu wierzę i nie zamierzam mu zabierać minut na boisku.
Wiemy, to jest sport, to jest biznes i wszystko jest możliwe. Jak coś się wydarzy, to myślę, że będą wszyscy informowani.
Trenerze, to pytanie sportowe w kontekście Adriana Boguckiego, bo nie ukrywam, bardzo mi się podoba rozwój tego zawodnika w tym sezonie. Czy mógłby trener opowiedzieć z własnej perspektywy coś na temat Adriana, bo on naprawdę dużo liczbę minut ma w tym sezonie i też mi się wydaje, że jest bardzo produktywny. Jak trener ocenia jego grę z własnej perspektywy? Dziękuję.
Przede wszystkim ja myślę, dodam jeszcze, panie Karolu, że myślę, że pan moją częściową odpowiedź na poprzednie pytanie rozumie i nie odbiera jej pan jako brak szacunku do pana. Myślę, że wie pan doskonale, o czym mówię. Co do bezpośrednio pytania, <clears throat> to już jest kolejne takie pytanie dotyczące Adriana. Wydaje mi się, że w rozwoju młodych zawodników i w ogóle w rozwoju zawodników istotne jest, bardzo istotne poza techniką, taktyką i wszystkimi rzeczami związanymi z koszykówką jest sfera mentalna i sfera wzajemnego szacunku i traktowania zawodnika. I myślę, że Adrian cały czas był bardzo dobrym graczem i cały czas był w stanie dużo robić, natomiast wiem, że teraz czuje się dobrze. Został obdarzony dużym zaufaniem. Dużo rozmawiamy, dużo ćwiczymy też mentalnie, w sensie takim mówimy o tym, co potrzeba, jak potrzeba, nie tylko rzucać do kosza, zbierać, zastawiać. Do tego kwestia jest, myślę, to jest człowiek, który ma ponadprzeciętne warunki fizyczne jak na polską koszykówkę i no, nie wydaje mi się, żeby była jakaś możliwość w to, żeby on nie mógł, chcąc grać w koszykówkę. Zaczął bardzo dobrze pracować siłowo, uwierzył w to, że to jest bardzo potrzebne i logiczne taka praca, jaką chcemy. A przede wszystkim mógł się w ostatnim czasie skupić na koszykówce 5 na 5. Ja bardzo szanuję koszykówkę 3 na 3, jego obowiązki, bo to jest ważne. Natomiast trzeba pamiętać, że poprzedni sezon i początek tego sezonu tak naprawdę to był dla niego wielkie biuro podróży i myślę, że dla zawodnika, który ma 216 centymetrów, jeśli lata w samolocie z kolanami pod brodą kilka razy w miesiącu, nie pomaga to. On się teraz koncentruje, skupia się na koszykówce, na pracy. Oczywiście szanujemy, w odpowiednim momencie swoje obowiązki w stosunku do gry 3 na 3 zrobi.
Ale rozwija się i funkcjonuje. Dużo pracy przed nim. Natomiast to, co chcemy, robi. Myślę, że krok po kroku posuwa się do tego, żeby... Moim marzeniem osobiście jest to, żeby dostał szansę w seniorskiej reprezentacji Polski 5 na 5 i żeby z niego był taki koszykarz, bo to jest też cel tego projektu, tego, co tu robię i po raz kolejny przypomnę, że to ci ludzie są tu najważniejsi w tej zabawie, którą mamy, mówiąc kolokwialnie.
Dziękuję.
Ja jeszcze chciałem, panie trenerze, dopytać, gratuluję zwycięstwa pierwszego we własnej hali w tym sezonie, natomiast skoro już mówiliśmy o indywidualnościach, to chciałem o Andrzeja Plutę zapytać, bo widać wyraźnie, że daje mu pan zielone światło na bardzo dużo, że ma dużą swobodę. Tak to miało wyglądać?
Ja nie wiem, czy ja jemu daję bardzo dużą swobodę, bo tak naprawdę każdy z zawodników, który wychodzi na boisko, ma swobodę i może grać w koszykówkę. Ja nie ukrywam, że ja nie jestem miłośnikiem zawiłej taktycznej koszykówki, być może dlatego, że nie miałem dotychczas okazji pracować z taką grupą ludzi, która mogłaby się w to wpisać, bo myślę, że gdybym miał 5 Przemków Żołnierewiczów i nie wiem, 5 Adamów Hrycaniuków, to mógłbym się bawić w koszykówkę układaną, taktyczną. Mając młody zespół, muszę bazować na cechach wolicjonalnych i na tych rzeczach, które pomagają nam dawać rozwój. I z Andrzejem jest podobnie jak z Adrianem. Podjął ciężką pracę fizyczną, bo zdaje sobie sprawę z tego, że ona jest potrzebna. <clears throat> Zyskał pewność siebie, dostał należyty szacunek, robi to, co ma robić. Myślę, że jest to w pewnym sensie, porównując trochę, myślę, że jest to taki sezon dla niego, jak Przemek miał w zeszłym roku w Zielonej Górze. I myślę, że Przemek jest co najmniej dwa kroki dalej. A Andrzej po zeszłym sezonie, który był jaki był, potrzebował też takiego czegoś. Rozwija się, pracuje, słucha. Jest mu bardzo ciężko też się przestawić. Proszę pamiętać, że to był strzelec, shooter, scorer, a to są w jakimś sensie egoiści, tak? On teraz musi się przestawić na grę jako rozgrywający, musi szukać kolegów, musi tworzyć grę i to nie jest łatwe, dlatego cieszę się tym bardziej, że to mu wychodzi, ale dużo pracy przed nimi, powtórzę się pewnie, ale moim marzeniem jest to, on już jest w reprezentacji Polski, ale moim <laughs> marzeniem jest to, żeby w tej reprezentacji był na stałe i żeby walczył i robił swoje, bo co do Przemka ja nie mam wątpliwości, tego typu zawodnik z tym charakterem, z tymi umiejętnościami, z tą fizyką reprezentacji Polski będzie potrzebny zawsze, jak będzie zdrowy, tu się nie martwię o to bez względu na formę. Myślę, wspomnę po raz kolejny, jest ten projekt i po to pracujemy, żeby w pewnym sensie produkować reprezentantów.
Natomiast ja też będę monotematyczny. Czy to zwycięstwo oznacza, że zapominamy o nie wiem, o wzmocnieniach, czy o rozglądaniu się?
Jeśli są pytania do Przema, nie będzie, to ja puszczę Przemka, żeby on się, bo on musi chłodzić nogi i tak dalej, dajmy mu też, dzięki Przemu. Ja odpowiem w ten sposób, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia, może jeszcze raz od początku. Mam nadzieję, że spora grupa ludzi wysłucha tego, co robimy. Projekt, który tworzymy tutaj, jest projektem zamierzonym.
A nie chcę wchodzić i wnikać w szczegóły dotyczące finansów, możliwości, ale myślę, że w dużej mierze dzięki temu, że ten projekt funkcjonuje, może być koszykówka na wysokim poziomie ekstraklasowym w Gdyni. <clears throat> I po to są tu tacy zawodnicy, tacy trenerzy i taka praca, żeby tych zawodników rozwijać i robić co trzeba. Jest to trudne i będzie jeszcze trudniejsze, bo my jeszcze nie zrobiliśmy nic tak naprawdę. Ale jadą i zrobią za nich robotę. <clears throat> Cały czas jesteśmy aktywni na rynku transferowym, nie zamknęliśmy absolutnie rostera, bo my musimy wzmocnić drużynę, musimy uzupełnić drużynę. Mamy tego świadomość, co się dzieje. Ja w tym momencie mam problemy z organizacją treningu 5 na 5 przy kontuzji Stefana Kenicza, przy kontuzji Kołakowskiego, który wspiera nas, pomaga, jakby nie było, <clears throat> solidny zawodnik. I to jest duży kłopot. Musi ktoś do drużyny dołączyć, pracujemy nad tym, szukamy. Staramy się zrobić tak, żeby dołączył jakiś polski wartościowy zawodnik, ale nie ma żadnego problemu z tym i nie mamy kłopotu z obcokrajowcami. Jeśli będzie potrzeba, ściągniemy zawodnika z zagranicy i on nas wesprze w grze. W tym nie ma żadnego kłopotu. My po prostu chcemy, żeby w tym projekcie minuty dostawali ludzie, na których chcemy wydawać te pieniądze i naszą pracę. Będzie potrzeba, sprowadzimy kogoś z zagranicy i tu zwycięstwo, czy my wygramy jeszcze jeden mecz teraz, czy dwa kolejne, nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Ta drużyna się musi rozwijać i musi grać. Żeby młodzi gracze mieli z kim trenować, musi być jakość. Jeżeli teraz już brakuje, to jest problem, a jeżeli kogoś by jeszcze brakło, ktoś by odszedł, wiemy o tym doskonale, mamy gracza na otwartym kontrakcie, jest Przemek Żołnierowicz na otwartym kontrakcie, jest Andrzej Pluta na otwartym kontrakcie. No, słuchajcie, ja tego nie wiem, ja za tydzień mogę się obudzić z rzeczywistością, że nie mam dwóch podstawowych graczy, co wam wtedy powiem? Dalej się bawimy? No nie, musimy patrzeć, ale bez względu na to, czy ci gracze zostaną, czy nie zostaną, bo nie teraz jest, dywagacja jest może nie na miejscu teraz, to na pewno kogoś szukamy. Rozglądamy się, wertujemy rynek i myślę, że jesteśmy przygotowani na taką ewentualność. Klub, z tego co wiem, organizacyjnie również jest gotowy na takie rzeczy. Tu jest kwestia tylko tego, żeby wiedzieć, w którą stronę mamy iść. Więc myślę, że jesteśmy otwarci i trzeba być dobrej myśli i wierzyć w to, że tu będzie jeszcze ciekawiej. Myślę, że emocji było dużo, więc myślę, że jak jeszcze troszkę dorzucimy, to będzie ciekawiej i będzie emocjonująco. Mam taką nadzieję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję pięknie.